Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i to dzisiaj powrócił The Kid Laroi, powrócił Marvel, czyli strój Czarnej Wdowy za tysiąc pięćset, który powrócił po ponad tysiąc sześćset dniach, także mega rzadki powrót. Piruet Wdowy za dwieście, który też powrócił po ponad tysiąc sześćset dniach, także dzisiaj drugi mega rzadki powrót. Spider-Man zero za tysiąc pięćset, Srebrny Surfer za tysiąc pięćset, deska srebrnego surfera za osiemset, Moon Knight za tysiąc pięćset, półksiężycowe ostrza za pięćset, Bryzgorella za tysiąc dwieście, zestaw uliczne cienie za dwa tysiące dwieście, mi tyle pokazuje, bo on cały zestaw, normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje tysiąc pięćset, przytulna paszcza za tysiąc dwieście, komando disco za tysiąc pięćset, cyklo za dwa tysiące, taryfiara za osiemset, taksówkarz za osiemset, taryfa za pięćset, zwycięskie okrążenie za pięćset, zestaw królewski wyścig za tysiąc sześćset, samum za tysiąc dwieście, jatagan za tysiąc dwieście, chrono za czterysta, emblemat za pięćset, zestaw ponadczasowy piaski za tysiąc sześćset, jeśli mamy smugę, ostatni reżimowiec za osiemset, na krawędzi za cztery tysiące sześćset, mi tyle pokazuje, bo on cały zestaw, normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje dwa tysiące trzysta, hedron za tysiąc pięćset, siatka za tysiąc pięćset, wielokątny za osiemset, wielopunktowa za osiemset, śnieżna tancerka za tysiąc dwieście, śnieżna szać za osiemset, baletletyka za pięćset, zestaw wróżkowy balet za tysiąc dwieście, jeśli mamy emotkę. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.